Kurde, dawno, dawno nie było meczu z Szelim, co?
Ale fuck, ten kurwa to
Ale Szeli trochę elo wbił, można pykać.
Czasem tak bywa. Angelka dzisiaj 3 elo.
Dobra, lecimy. A ty Szeli dzisiaj 2,5. <laughs>
A few moments later.
No jaki mecz.
Co wy tacy załamani jesteście do chuj?
No miało.
To załamane.
Kto?
Co, nikt załamany.
Kurwa nic kurwa nie odzywacie.
Każdy sobie z czatem gada.
Każdy tutaj szponci sobie, no.
<laughs> Dokładnie.
Kurwa. Pierdolę, kurwa.
Wiadomo jak jest.
Jest atmosfera kurwa na pogrzebie do chuj.
Nie no.
Nikt kurwa nic nie mówi, te wszyscy nautkanej siedzą, jakby się kurwa świat zawalił na głowę do chuj.
Nie no, dobrze.
Ja pierdolę, to jakieś mecze w CS-a kurwa, weź. Chłopaki, dziewczyny, pomyślcie kurwa, już mecze przegraliśmy kurwa w swoim życiu. No to kurwa, no to kurwa, no to czym tu się
Połowę pewnie. <laughs> Tego co...
Nie no, ja mam...
przejmować do kurwa?
Nic nie widzę.
Oni pod heaven, main. Już pod heaven biegną.
No wszyscy muszą.
Ja też muszę trochę zmienić pozycję.
No jakoś łapię ale...
Typa jednego. Mam typa jednego, czekajcie.
We dwóch patrzymy Heaven.
Main leży, ja teraz nic nie robię.
Czekaj.
Nic nie robię.
No.
Ja nawet cię...
Czekaj, przy mainie jest jeszcze jeden.
Heaven na pewno mamy.
Ja pierdolę.
Ja mam tylko uspa.
Ja jestem kurwa pierdolą, kurwa.
O, no zes!
Jeden ma zero.
Kur...
Przy mainie ma zero.
Przy mainie.
Bo ten main zero. Ja pierdolę.
Trzeba... Już dół spróbował.
Garaż do prawej. Garaż leży.
Nice.
Idę węd.
Ja na Heaven może.
Pod heavenem byli. Tak, heaven, heaven.
To Angelka od plecy ma timing.
Ja już... Skoczył chyba, nie? Tak.
Zaplantuję. Drugi pewnie został.
Dwóch? Na pewno?
Heaven.
Nie wiem. Nie.
Side jeden.
PS leży i CT.
Uwaga, nie ma?
O nie!
Nice!
<laughs>
Ale jestem ty! Surfer! <laughs>
Ej kurwa, co ja odjebałem w outside, ja pierdolę.
No ale stary, jak tam unlucky, nie? Z tym kałach.
No!
Przerywam Wam na chwilę oglądanie, bo chciałam wspomnieć o sponsorze, który jest dla osób pełnoletnich, a sponsorem tego filmu jest CSGO Skins, dzięki któremu możecie zdobywać nowe skiny do CS-a. Wraz z CSGO Skins przygotowaliśmy giveawaye, w których możesz wygrać skiny, doładowując konto z kodem AngelkaCS. Po każdej wpłacie macie szansę na otrzymanie prezentu, a na stronie znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Do tego macie możliwość otworzenia darmowej, codziennej skrzyni. Dodatkowo możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego na stronie macie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego.
Scream jest jeden. Drzwi wyszedł, kur... Drzwi, Scream i dwóch dwór.
Mhm.
O, z garażu.
Dajcie mi dźwięk teraz.
Main wszedł.
Wychodzi. Side leży. Więcej. Drzwi.
I lewo.
Jeszcze jeden. Side, side. Patrzę w heaven.
Uuu!
No, Shelly jest, proszę państwa, motherfucker!
To mu wykurwił.
Flickerinho oficjalnie!
Flickes Master, kur...
Szybka rączka.
Ładnie, kurde!
Szybka rączka. Szybka ręka, wszelka pojemna.
Ale dostał kur...
Dzika.
Firmówka!
Drzwi, dół.
Kurnik jest. Kurnik jeden. Dorzucam ci smoka drzwi.
Dostajesz, dostaję.
Dwóch, długie.
I ogólnie kurnik był, więc rampa będzie.
Dwóch. Jeden krótkie i długie gdzieś.
Ja zaraz do wenta pójdę.
Szyby.
Krótkie jest.
Ej, krótkie, no
Idę krótkie na plecy, przeżyjecie?
Krótkie.
kurwa.
Tak.
Dwóch krótkie, dwóch! Jeszcze jeden.
Brawo.
Nice.
Daj.
Lewo, real, lewo.
Lewo.
Biało mam.
Dobra, wiem. Jeszcze jeden.
Drzwi, drzwi. Kurwa.
Jeden auto, jeden.
Ła.
Drzwi ma 0.
Lobby.
I do poda biega.
Screen, screen jeden.
Ściana jest obity.
Kurnik, kurnik.
Wszyscy poobijani są, ja nie wiem.
Drzwi, drzwi, kurnik.
Przeżywają.
Drzwi, kurnik, screen.
Jakim kurde cudem. Mam, patrz, 0 HP, no.
Scream 0 ma, Scream 0.
Dwór leży.
1, 10 HP miał typ.
Dwór, dwór, dwór ciśnie.
Wszyscy 0, beka.
Tego muszę.
Nice. On plantuje, on plantował. Jest do prawej, do
VP,
Wypij, wypij,
prawej!
VP, VP, VP,
wypij.
Do prawej!
prawo.
Brawo, hulec, kur...
Kurwa!
Nie widziałem, to
Ej, Stachu, co jest
Nice, ta.
nie widziałem.
z twoimi oczami, człowieku?
<laughs>
Na YouTube macie nowy odcinek.
Kurwa! Chyba soczewę oficjalnie trzeba, kurwa, zamówić na Amazonie, kurwa, dla Stasia.
Lobby.
Leży robi.
Ja outside.
I rampa.
Rampa i dwór.
Rampa.
Leżę.
Rampa.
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 Nie ma ammo, nie ma ammo w AWP.
Nie ma.
Słabe.
Dobre info.
Było.
Palę drzwi. O kur...
Dawaj.
Dobra.
Niebieską jest.
Dojechał rampę. Dojechał rampę i spal.
Blisko skórnika leży.
Jeszcze rampę.
Ja biorę pakę i idę dwór.
Heaven leży. Jeszcze jedno outside powinien być.
Za niebieską.
Open A, open A, open A.
Ostatni zabijał, AWP na rampie była.
Top heaven.
Nie wiem, czy zrobił.
Kurnik. Ale mi wyjebał. Jedziecie, jedziecie. Na kurnik sobie wejdź.
Już chuj teraz.
Nice.
Nice, kurwa.
Nice, brawo Stachu.
W takiej sytuacji sobie od razu wchodź na
Kurwa.
Angelka.
kurnik, ułatwiasz sobie od razu pozycję klacza. To co, włączę waszą ulubioną piosenkę, widzowie. Afryka Bombata! <laughs> Ale już nie buja tak jak ostatnio, już nie buja tak jak ostatnio. Dobra, teraz buja. Ten fragment akurat buja. Ta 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 ta. <laughs> Będę mieć gierki dopiero w ten weekend, Olana, wiesz?
A.
Ta? Ty w teamie jesteś jakimś, tak?
No, no.
Ty jesteś w teamie?
O kurwa.
Przecież Angelka gra w Bukszpany Wall Street.
Co?
Nie wiedzieliście?
<laughs> Bukszpany Wall Street. Dokładnie.
Bukszpany z Wall Street.
<laughs> Bukszpany z Wall Street. <laughs> Byś wymyślił.
Kurwa.
<laughs>
I Under uważaj, Under uważaj.
Leży.
I'm staram.
Ja trzymam kona.
Dżungla.
Leży dżungla.
Dżungla.
Plecy!
No plecy, no
Za boksami.
O ta, jak kona wyszedł.
Obity.
Leży.
Chuj. Ja idę CT.
Gala, uwaga. To Mida dojechał, Mida jeszcze jeden.
Jeszcze. To jeden i ten.
Jeszcze jeden? To raczej chyba nie ma.
Czekaj.
Paczki leży.
Ja CT. Jest kuchnia. Nie widział mnie. Idzie do dżungli.
Dżungla, dżungla.
Ona WP ma.
Dżungla, dżungla, uważaj.
Czekaj, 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 Angelka.
Nic nie robię, nic nie robię.
Ja robię pracę, no.
Jak coś ty szponces, człowieku, bejtuje ci, teraz się chowam.
Patrz.
No będzie przy mnie już.
Nice.
Do okna chcesz, MK?
I'm solo do okna, no.
No możesz. Tylko że
Ja słyszę kona jeszcze na fejka.
Digla ma. Okno nie było.
O kurwa, nej.
Do gali raczej.
Wyskoczyli mi da.
Bo dali smoka do kon. Ta gala, gala.
Do gali, do gali, do gali.
I to jest B jak coś.
Czek.
A B apsy.
Gala jeszcze.
Fight. I B apsy chyba.
O.
Nice.
Nice.
Ale...
Nice, brawo.
Smokuję ci pas, real.
Ej! Trzeba było kurwa czekać jeszcze chwilę, no dużo mi.
Dużo mid, dużo mid.
Rampa leży. Ej, światło leży.
Okno dali. I kon, uwaga gala.
Mista pikuje mida.
Dobra, gość ma 10 HP na rampie.
Leży B.
Na rampie 10 HP.
Leży B.
Dwóch z catwalka, pod konem, pod konem jeden.
Nice.
B leży.
Dwóch z catwalka leży. Kurwa, kosie będziecie biegły!
Ej, to jest niemożliwe. To jest...
No!
Do okna.
B po głowie.
Ja trzymam galę.
Leży B1.
Nice.
A wupa kurwa wcelowana. Jeszcze jeden.
Tomek leży.
A wyskoczył, a wyskoczył, a wyskoczył.
Paka, paka. Dobra.
Bomba spadła.
Pierdolę. Do dżungli.
Leży A.
A wupa tam jest, uważaj.
Graj ze mną cross.
Idę do was.
Auto.
Odskoczyli.
Auto, ja też idę.
Pod oknem leży.
Auto.
Nice!
Nice!
Nice.
Nice.
Brawo, Stachu!
Ja pierdolę, mnie wypierdolił.
Duo na tym B. Nie trafili okna.
Proszę ramp.
Leci.
Dwóch mid. Jeszcze jeden mid.
Proszę ramp.
Leci.
Jeszcze jeden mid.
Pomagam.
Jeszcze mid.
Jeden B tu V.
Jedno do okna pikuje to.
Chyba.
Ale rozpalamy ich. Elektryk leży?
Side!
MTW.
W, MTW, MTW.
Leży?
Jeszcze jeden side.
Hell. Hell jest.
Cały czas.
I side jeszcze jeden.
Weźcie.
SK.
Dwóch box leży?
MTW leży.
No navi, brawo. Nice, O kur...
Nice!
Auty. Ja
MTW.
Hell, hell i sandwich.
Biało. Diabeł za piątką, za piątką.
Za czerwoną i MTW.
Mogę.
Szóstka leży?
Za czerwoną.
Sandwich leży?
Nie nejdował ostatni? Nie wiem.
Nie, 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 to tego co zabiłam, wiesz? Ten może być B-playa.
F w elektryku.
Plecy, plecy.
Co jest Ja pierdolę. Ja pierdolę.
On maka miał na mnie.
Nice.
Brawo.
<laughs>
Nice.
Super, Angelka.
Dziękuję.
Angelka Kerry, Jane Watson, kurwa.
MTW scout.
Ale ma go.
Sandwich zrobię.
MTW jeszcze.
Heaven, bez. Bez, bez.
Chyba sam leży.
Uwaga, draba, draba, uwaga.
Podłoga.
Leży.
Znowu forsowali.
Dobra.
Nice, brawo.
Gaz. Lewy pas. <laughs> Co?
Ja pierdolę.
Ej, on biegnę.
O.
Famas jakiś.
Famasy ma.
Dobra.
Że Pipila nie rzucili deski, nie?
Więcej mają.
Newboxa leży. Leży ze ściany.
Jeszcze new box gdzieś.
Newbox leży.
Jest new box. Leży new box.
Na co jedzie, kurwa.
Kurwa, nikogo nie widzę.
B ostatni chyba gra.
O, lekkie życie jest grane. Gaz. Lewy pas.
Znowu chyba mieli.
Pierdolę.
<laughs>
Angelka tak samo, kurwa, 0 robi, nie? A im staro tak o 0 2 0 0.
0-2.
Agent 007.
No i G, no i G.
No będę gasić.
Nice.
A leży? Gdzieś kurde przy piątce chyba był.
No.
Możemy... No.
Leży sandwich.
Leży main. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, mama WP, no do góry pobiegł, do ciebie, Real.
Ma WP?
Chyba na B. Albo góra, no.
Nice.
Ja.
Daj mi Reala WP. Ale Angelka to była kurwa taki game, że chuj teraz, nie?
No, <laughs> życie jest mocne w chuj.
200 ADR zrobi w tym meczu, kurwa.
Nie mów hop. No i chuj. We dwóch mnie piknęli. Za każdym razem jak Shelly mówi, że robię dobre fragi, to
Top leży.
Mhm.
wypierdolą się.
Co?
Dawaj.
No, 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 chodź.
Leci.
Dobra, mam dzięki.
Dali smoka, mogą być wszędzie.
Draba leży. Jeszcze jeden. Dwóch draba na PW leci.
I smoki tu są. Już, a main wyszli, main wyszli.
Nice strzeli i main.
Lec.
Smoke sandwich.
Main
Ej, z Newbox.
Kurwa, nice.
Nice. O kurwa.
9-16 to tak w sumie kurwa średnio.
Pierdolę zrobię.
It's long, it's long.
Parest.
Ej. Oj, szybko to, szybko to.
Takim debilem! Podchodzę i go zabijam, ja
No.
Kurwa.
zaczęłam skanować. Tak to kupię, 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 idiotko, kupię, idiotko. Jest tu. Skala.
Kurwa, CT.
Piero.
Mit.
Mit jest.
Nie no, dzisiaj jest kubka.
Ej.
Wow.
Co to
O kurwa. Ale kierownica, ja pierdolę. Wyjeba w OBS jakiś błąd z Nvidią.
Bieg, ale plus 1.
Ty co ja weszłam? Gdzie ja kurwa jestem? Ty gdzie ja jestem? Co się dzieje?
To masz SS.
Co się stało? Hej panowie, gdzie
Widać.
Dobra.
jestem?
Kurwa!
Ej, co jest grane?
No wyjdź z tego meczu.
Odania trzeba nie słyszeć.
Ej, Angelka.
Ale dajcie mi IP.
A dajcie jej szybko.
Nie, czekaj, już.
Sorry, sorry.
Ja też tak szedłem, no.
Dałem jej już.
<laughs>
No. Ale widzisz, też nie skapnęłaś, nie?
Ja to w szoku byłam, pojebane.
Z automatu, no.
Shelly M-kę kupił chyba. Ja widziałem shota. <laughs>
Da, szeliga kupił i wyszedł.
Tak,
<laughs>
ja kupiłem i...
No bo ten, to Michu powiedział, żeby M-kę zrobić.
<laughs> Ja no.
Może się tak poszli szybko.
Dwóch C to o jeszcze jeden.
CT do prawej.
Przy boksie jest, przy boksie jest. Leży.
Nice ra.
Plecy strzeli!
No wiem, usłyszałem go dopiero, kur...
Chodź razem.
Czekaj, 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 czekaj.
Chyba gala blisko, uważaj.
O kurwa.
Co ty tam robisz, kur...
<laughs> Idę już od tego, od mida. Idę pierwsza, mam zero. On mid jest. Co?
No nam idzie jest.
Nie!
A co się w siebie real.
Ja ale zestresowałam się tym biciem na S.
On się spodziewa ciebie, no.
Palę za BS od razu. Wyszuję do prawej.
Scream. Leo.
TT przed.
Zero ma. Zero ma.
Leży.
Scream jeszcze, scream, CT, CT.
Gala jeden.
I CT, CT.
Jeszcze w smoku.
Ja pierdolę.
<laughs> Ale kurde.
Nice.
Kongo.
Ja ich znajduję, jak będą close.
Nie, to nie widzę.
Ciągle w tym picie chyba. Leży.
A jeszcze jeden.
Cross. To popchał dalej. Jebany.
Są blisko?
Przy aucie.
Znajduję.
Bardziej przy aucie.
Leży.
No,
Long jest.
Let's go.
brawo.
Nie pikował.
Masz co.
No i dawie.
Że siądzie.
Dobra, fleszuj za plecy.
Masz flesze?
Fleszuję dwa razy.
To niebiesko może być.
Na niebieską leży?
Leży przestrzał, jeszcze
Nice,
Super.
jeden AWP obita.
kurwa, brawo.
AWP, pikuję, ona jest obita. Nice,
Zero ma. Nice!
nice, kurwa, dobrze, Angelka.
Nice.
Nice!
Ładnie, ładnie.
GG!
Brawo.
Słabe!
Dobra, ja na tyle, bo już czuję
<laughs> Ja też, już tyle.
Ja też, ja to samo.
zmęczenie w chuj, nie?
A wy jeszcze graliście przede mną.
12 faceitów, kurwa. No my 12 faceitów
Ile?
<laughs>
Ile?
zajebaliśmy.